Siemaneczko, z tej strony Karola. Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować modyfikację do gry Supermarket Simulator, więc przechodzimy na stronę podaną w opisie. Ściągacie Melon Loader. Jak już ściągniecie, możecie sobie go odpalić. On tak wygląda. Interesuje nas tak naprawdę pierwsza zakładka, <clears throat> ale zanim to zrobimy, wchodzicie do gry, wybieracie Supermarket Simulator, klikacie prawym właściwości, zainstalowane pliki, kopiujecie sobie, otworzy Wam się tutaj ścieżka, gdzie jest zainstalowana gra. Klikacie tutaj lewym, potem prawym, kopiujemy tą całą ścieżkę, to już możecie zamknąć. Wchodzimy do Melona, robicie select, tutaj u góry klikacie Ctrl V, czyli tą ścieżkę tutaj wklejacie, klikacie Supermarket Simulator, robicie otwórz. No i nam jak gdyby się tutaj załadowało, jest install, więc instalujemy. Sukces full, dobra, wszystko teraz gra. Możemy sobie testowo włączyć grę. Dobra, cała aplikacja nam się instaluje, czyli jest pokazane, że nie ma modów póki co. Dobra, możemy wyjść z tego. Super, działa. No i teraz tak, modyfikacje. Ja chcę skorzystać z fajnej modyfikacji, macie ich więcej, ale mnie interesuje taka fajna modyfikacja, która pokazuje nam stan produktów na sklepie. No i jak to pobrać? Jak wejdziecie w ten link w opisie, macie tutaj, wybierzecie sobie dany mod, klikacie manual, tutaj robicie download, wybieracie slow download i wam się pobiera wszystko fajnie. No i dobra, jak już wam się w takim zipie, klikacie na to prawym, wypakuj tutaj, ja już wypakowałam i to, co jest w środku, ta zawartość, kopiujecie do folderu z grą, więc musicie sobie to znaleźć i wam się utworzy automatycznie folder mods, wklejacie pyk. No i przetestujmy sobie, czy gra działa. Jeden mod loaded i robimy continue.
No i dobra, no i idziemy do komputera. Cyk, market. I proszę, wszystko działa, jest na stanie pokazane, ile jest na stanie. Na czerwono to już jest brak, na żółto, że się kończy, no na biało, że jest wszystko w porządku. Także mam nadzieję, że pomogłam. Bawcie się dobrze, korzystajcie z tego. Możecie inne modyfikacje wrzucić na tej samej zasadzie, ale myślę, że to jest mod na razie najlepszy, jaki dotychczas widziałam. Trzymajcie się i bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie.